Siemanko widzowie! Jak, jak mogliście zauważyć, lekka przerwa była, lekka abstynencja od nagrywania filmów. Było to spowodowane y, chorobą jednego tutaj z, y, ze skurczybyków.
I tak nie, nie mogły powstawać filmy, wiecie o co chodzi. Skurczybyki to jest nasza dwójka. Beze mnie czy bez niego to nie są skurczybyki, wiecie o co chodzi.
Przecież nie będziemy sami nagrywać e, filmików, nie? On dalej jest w sumie troszkę chory, więc i tak z poświęceniem dzisiaj na tą siłeczkę.
No tak mi schodzi, wiecie o co chodzi. Ale poszedłem. Trzeba w końcu coś nagrać, nie?
Zobaczymy dzisiaj na treningu, jak tam forma po lekkiej przerwie. W sensie ja chodziłem na siłeczkę, ale no nie nagrywałem. Lekki deload był, jak zapowiadałem w którymś tam odcinku, ostatnim czy tam przedostatnim zapowiadałem deloadzik lekki. Więc dzisiaj też pewnie zrobię sobie jakieś dziewięćdziesiąt na pięć albo na sześć, tak żeby było z zapasem. Potem wrócimy tam do stóweczki za dwa treningi, albo, z, albo po prostu w następnym tygodniu, od poniedziałku do stóweczki wrócę. No i zobaczymy, czy to się jakoś przełoży. Lekko zachlaliśmy ostatnio. <laughs>
No tak, no lekko się zachlało, kurwa, ale to...
Taki proces jest niestety. Może to przeszkodzić w dążeniu do jakichś tam wyników siłowych, ale nie jesteśmy zawodowcami, tylko chodzimy sobie na siłeczkę, żeby sobie chodzić, nie?
Dokładnie. Jeszcze coś tam się bawimy, nie? Poza tą siłownią, nie jesteśmy tacy... Eee...
Zawzięci.
Nie jesteśmy tacy zawzięci po prostu. Wie... Znaczy jesteśmy, ale wiecie o co.
No.
No nie ma tak, nie ma przeginki, nie? W tym.
Nie ma presji. Nie ma presji żadnej.
Dokładnie, robimy co chcemy w sumie.
Dobra, zaraz się widzimy na siłeczce. No, co będziesz robił?
Chcę zobaczyć, jak wysoko dam radę zrobić jakby... Nie zrobię muscle upa, ale jak wysoko dam radę dojść, nie? Czy w ogóle...
Ale to spróbuj zrobić muscle upa.
No spróbuję tak.
No, lipa.
Jak widać chuj, no ale...
<laughs> Dobra, ja spróbuję teraz. Kurwa, prawie.
No też...
Prawie.
No to już dwie ręce poszły.
Ale czekaj, e, bo mam jeszcze ważną sprawę do ogłoszenia. Pozdrawiam Denisa i Wiktora. Dostałem takie, taką prośbę, więc wykonuję tę prośbę. Pozdro.
No.
E, dobra, jeszcze jedna próba tego muscle upa, bo sobie oglądałem i w chuj blisko byłem, szczerze. Patrzcie, te, teraz to robię, kurwa.
Kur! Aj, no prawie ty. Ej, jakbyś drugiego przykurwił, to już...
A jakbym drugiego przykurwił, to bym się zdziwił w chuj, szczerze. Ej, co jest, kurwa? Ej, nigdy, nigdy nie umiałem takiego mas... W sensie, raz w życiu zrobiłem, ale to było z półtora roku temu, ale to takiego kurwa na pojedynczo, nie? Ale tak jak teraz, żeby zrobić dwie ręce naraz, to kurwa, to nigdy takiego kurwa nie zrobiłem, serio.
Teraz wpierdalamy się na ławeczkę. E, co? Plany poszły się jebać troszeczkę przez tą chorobę. Miałem wykurwić osiemdziesiąt w tym tygodniu. Ale no cóż, e, niestety musimy przełożyć ten event niesamowity. Ale cóż, zobaczymy jaka, jak teraz w ogóle, na czym leżymy, nie? Gdzie jest forma?
A przecież mu... Sorry, że ci przerywam, ale mówiłeś chyba, że do końca roku osiemdziesiąt, nie wiem, że do tego tygodnia.
Ale, ale miałem takie plany, żeby w tym tygodniu e, wykurwić, po prostu widziałem potencjał, ale no cóż. Za tydzień spróbujemy. Ważne, żeby do końca roku E, rozjebać tą kurwę i lecimy na, lecimy na łap.
Ale, ale może ci, może ci nie spadła jakoś siła, zobaczymy.
Zobaczymy, właśnie po to dzisiaj, po to dzisiejszy dzień. Dobra, jazda już. Dobra, słuchajcie, właśnie widzieliście moje starcie z tą szmatą. E, no co, e, oczekiwany spadek, lekki spadek, jedno powtórzenie to jak nic. Lecimy dalej, kurwa.
Dobra, widzieliście teraz dziewięć dyszek w moim wykonaniu. No na piąteczkę tak jak miało być. Tam zapas był na jedno, może dwa, ale co? Regres dalej się kontynuuje. No i co? No i tyle, kurwa, nie? Zobaczymy, czy bez spota sobie poradzi. Czy trzeba będzie go ratować. Przywitamy naszego dobrego przyjaciela, ten perfekcyjny chwyt. Zaraz plecki ostre wjeżdżają, zobaczcie parę, parę seryjek, kurwa, nagramy. Tam na ławeczce już y, trzecich serii naszych nie nagrywaliśmy, bo uznaliśmy, że bez sensu, bo to tylko materiał się wydłuża i tak pewnie każdy to pomija tę serię, bo wyjebane w tę serię. Danie główne już zostało pokazane, pierwsza, druga seria, tam każdy najedzony, to te trzecie serie to już bez sensu jest wstawiać po prostu. No a teraz już sobie przejdziemy do tego.
Kurwa, nie widać żadnych zarysów przez tą ekspozycję jebaną.
Słuchajcie, kochani, sytuacja jest taka, że mamy plany nagrać pierwszego naszego TikToka. Taki post, wiecie, że coś nagrywamy jakiś trend i słuchajcie, to jest czas, żebyśmy po prostu zrobili. Zobaczycie tego TikToka. W sumie będzie dzisiaj, będzie przed tym filmem. Więc jak oglądacie to, to zobaczcie, zobaczcie tego TikToka. Pewnie już będzie miał z trzy miliony, nie? Ale zobaczymy, no. Przy złych wiatrach trzy miliony. Nie? Podajcie, kurwa.
Proszę Państwa, wjeżdżamy już na kolejne ćwiczenie na maszynkę na górę klaty. czterdzieści kilo na stronę założone, jest to lekki deload wciąż na klatę, żeby coś ruszyło w końcu, kurwa, bo stagnacja jest i regres. Trochę mi się kurwa nie chce, ale mam, ale...
Nieodłączna część treningu.
Co?
Nieodłączna część treningu to jest narzekanie, stary.
No tak, no zawsze, zawsze, zawsze musi być pierdolenie i narzekanie, ale mam w to wyjebane po całości. Co się kurwa szczerzysz?
Zamknij pizdę i nagrywaj.
Morda leszczu. Kurwa, i trzeba napierdalać.
Tu patrz, co się dzieje. Jakie rozciągnięcie.
Moglibyśmy to zrobić chyba. Pozwala nam e, nasz portfel, żeby na przykład kupić dyszkę cheeseburgerów na głowę i wpierdolić to na przykład w dziesięć minut.
No ale to jednorazowa, jednorazowa sytuacja, żeby tak zrobić w Magu. Chcecie? Chcecie tak? Dajcie łapkę w górę, jak chcecie.
Ja bym chciał.
I nie zapominajcie.
Ja to i tak zrobię. Ale może się dać łapę. Ja bym to i tak przykurwił. I suba. Skurwysyn. Skurwysyna.
A kreatyna skąd?
To teraz u nas Łukasz skurwysyna. Ale nie jesteśmy sponsorami, ale ko kochamy.
Ale my byśmy nie byli sponsorami, oni by byli sponsorami, a my ambasadorami. Dobra. Jesteśmy na rozpiętce aktualnie. Chcieliśmy sobie zrobić plecki jakieś, bo po klateczce wolelibyśmy plecki niż już całą tak klatę dokurwiać, bo się męczy szybko szmata. Ale niestety zajęte, obydwie maszynki na plecy są. Więc żeby zająć sobie czas i troszkę szybciej skończyć ten trening i nie czekać, nie marnować czasu, no to przyszliśmy sobie na tą rozpiętkę. Dopierdolimy troszeczkę klateczkę, spompujemy i zobaczymy, kurwa, jaka będzie wielka. Ale pompa, kurwa.
Powiedz coś więcej.
Zobacz, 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 kurwa, jakie mięso.
Wystaje w chuj, ty.
Co tak obczajasz, kurwa?
Nie wiem, patrzę, kurwa.
Na czym tak oko zawiesiłeś?
Strasznie dużo ludzi na tej siłowni, ale to nic dziwnego, jest siedemnasta trzydzieści.
Piątek.
Każdy wrócił, o kurwa. Ale tu, zobaczcie, teraz są na tej siłowni osoby, które właśnie mają jakieś cele w życiu. Patrzcie, niektórzy, większość wypierdala na imprezę.
Patrz, jaki śmieć, w telefonie siedział. Uchwyciłem końcówkę.
Musiałem odpisać, kurwa, jebana na wiadomość. Szmato, gadasz, kurwa, w tym telefonie przez dwie minuty i teraz pierdolisz. Jak przez dziesięć sekund odpisuję na wiadomość. Kurwa.
Co jest, kurwa? Ej, ty do niezłego rozpierdolu tą klatę robisz, kurwa.
Do spierdolą w pierwszej serii, to się robi.
Ja mam damski można iść.
Do jakiej to gazety?
Eee, skurcz, do, do skurczybyków.
A, do cwaniaczków kropka p l.
Tak.
Cwaniaczki kropka p l czy cwaniaczki P K S?
Skurczybyki.
Skurczybyki. A. Nie, ale kurwa, dobrze. Znaczy mi pasuje P K S. On koła pompuje. Staże opony, kurwa.
Dobra, szybka teleportacja. E, widzieliście tylko seryjkę, żadnej gadki e, wprowadzającej, a to wszystko przez to, że po prostu gadaliśmy z takim fajnym ziomkiem, kurwa.
Z członkiem starej gwardii, kurwa, siłownianej.
Tak. I chcieliśmy też, e, wiecie, e, na razie nagrywać przy nim, wiecie o co chodzi. Jak pierdoli.
Uszanować, uszanować jego osobę i...
Uszanowaliśmy, ale co, jesteśmy na kolejnym ćwiczeniu, klasyczny high row, fajna sztuka, kurwa. Krzyczy, krzyczę rozpier. E, no cóż, jak widać wszędzie są lekkie spadki. Nie ma co pierdolić, bo
Spadki?
lekkie spadki są.
No ale dobra, no to ćwiczenie robimy w złej kolejności, nie? To jest mniej siły.
Ale mówię, że nie, lekkie spadki, ale to bez przesady. Rozpiętki tyle nie zmniejszyła to kurwa. Ale jebać te spadki. Tak kurwa, pamiętajcie, dwa, dwa kroki do tyłu, jeden krok w przód.
Dokładnie.
Nagraliśmy trochę ple plecków, bo
Nie wytrzymam tego rozpierdolu. Taki dobry trening dzisiaj, naprawdę.
królewna za zażyczyła sobie trochę plecków.
Taki dobry trening. Bawi się. Ale jasna dziwka, kurwa, ale razi.
No fuj.
Dobra, kochani, widzimy się znowu w autku, naszym ukochanym autku, to już jest klasyk u nas na filmikach. No, żegnamy się z wami, musimy zakończyć ten trening. Mamy nadzieję, że wyczekiwany przez naszych widzów oglądających.
Chociaż, chociaż dwóch ludzi, nie? Może dw...
No,
nawet dwie osoby jak czekały, to jest w chuj. <laughs> Pozdrawiamy te dwie osoby.
no jeśli dwie osoby czekały, to kochamy te dwie osoby. Ja na pewno wiem o dwóch osobach, które czekały, o Wiktorze i Denisie. Pozdrawiam was bardzo serdecznie.
No to ich kochamy właśnie. Ich kochamy.
Was kochamy.
No, e, w ogóle mam takie założenie, zauważyłem, że proszę Państwa, ostatnio sobie pojadłem tak trochę syf i, i zaczyna mnie wysypywać na twarzy. Mi się to nie podoba, nie wiem, czy to widać tak bardzo na filmach, ale co, postanowiłem, że mocno ograniczę ten cukier, co będę zna- dawał znać w następnych odcinkach, jak mi idzie w ogóle takie mm, założenie. Myślę, że wytrwam, kurwo, bo to jak można być tak ucipożywy?
Ale że co, że cukier po prostu, jakąś czekoladę i tak dalej.
Tak, no nawet chodzi po prostu o jedzenie takie przetworzone. Będę próbował jeść po prostu zdrowie, nie?
Kiedyś trzeba będzie, jak się będzie nagrywało dni jedzenia, to trzeba już to samemu <laughs> gotować.
Kiedyś będzie, będzie. Dobra, kochani, co, jedziemy nagrywać TikToka? Wbijajcie tam
Followujcie, lajkujcie, repostujcie.
na TikToka, Instagramka.
Kochamy was, buziaczki.
No, żegnamy się z wami. Trzymajcie się i lewą ręką.
Zawsze lewą ręką. Jest, za drugim. <laughs>
Ela.